Rodzaje kidów. Rage Kid, czyli dziecko, które dostaje zbyt często rage grając w gry. Ogólnie taka osoba wybucha zawsze agresją, kiedy przegrywa i bardzo łatwo można ją wyprowadzić z nerwów. Takie dziecko nie wie, co to przegrana i zrobi wszystko, aby wygrać, a w tym będąc lepszym od przeciwników, a jeżeli przegra, to się bardzo zdenerwuje. Do tego takie dziecko zwyzywa wam mamę w każdy możliwy sposób, jaki istnieje na tym świecie, w tym nawet potrafi zniszczyć coś znajdującego się w domu i na przykład walnąć klawiaturą z całej siły w monitor. Oczywiście każdy Rage Kid jest inny od siebie i reaguje w inny sposób, jednak łączy ich jedno, a dokładniej, że bardzo denerwują ich gry. Ja sam pewnie przez jakiś czas gamera byłem takim dzieckiem, jednak byłem bardzo młody i ich trochę nie rozumiem.
Ja wolę być banan kidem.
Squad Busters Kid, czyli osoba, która kocha grać Squad Busters i jest ogromnym fanem. Ogólnie taka osoba kocha grać w nowe Squad Busters i woli to nawet od Brawl Starsa. Taka osoba od razu czekała na dzień premiery tej gry i wchodziła na różne kanały na YouTubie, by znaleźć wcześniejsze gameplaye i wyczekiwała z niecierpliwością na nową grę od Supercella. Taki kidzik uwielbia w to grać i co ważne, nie może mu się to nudzić oraz poświęca swoją każdą chwilę właśnie na tą grę. Ja pamiętam, że jeszcze w pierwszej oraz w drugiej klasie jedna z osób, która chodzi ze mną do klasy, dosłownie cały czas potrafiła tylko i wyłącznie grać Brawl Starsa i miała masę pucharków, ale nie gadała z innymi osobami z klasy.
Nie lubię tryhardu.
Kid Azbest, czyli kid, który kocha azbest. Ogólnie taka osoba kocha nowo powstały mem o azbeście i przeglądając TikToka zawsze natrafi na azbest, będzie go oglądał godzinami. Taki kidos ogarnia na pamięć tego mema i dokładnie wam może powiedzieć, co dana osoba mówiła, a jest to oczywiście wylanie azbestu, później mówienie, że on musi być deweloperem, a oczywiście przez całą wypowiedź osoba jest zdenerwowana. Taki kid azbestowy będzie sam chciał posiadać azbest w swoim domu i jego ideologią jest azbest, a nie jakieś inne wiary. Jak na początku nie rozumiałem tego mema, to musiałem go obejrzeć parę razy, aby powiedzieć, dobra, jest to w sumie dosyć zabawne i łatwe do zapamiętania.
Kocham azbest!
YouTube Kids, czyli najbardziej bezsensowna rzecz w historii YouTube'a. Ogólnie zamysł, aby powstał YouTube Kids, uważam za świetne rozwiązanie, jeżeli posiadamy młodsze rodzeństwo albo dzieci i nie chcemy, aby napotkały jakieś filmy typu Goatse, Fame MMA i tak dalej, które są przeznaczone do starszej widowni. Jednak na YouTube Kids znajdziemy masę filmików, które po prostu są nieodpowiednie i które są jeszcze gorsze niż na zwykłym YouTubie. Głównym problemem jest to, że nie każdy film jest analizowany przez platformę YouTube i przypuszczam nawet filmy, które na pierwsze oko wyglądają jak bajka, jednak gdy zaczniemy dalej je oglądać, to jest to parodia bajki, w której normalnie jest krew, bicie się i tak dalej.
To nie ma sensu.
Kakaszka Kid, czyli chodzi o dziecko, które okropnie kocha mema związanego z kakaszką. Ogólnie taki dzieciak wchodzi na TikToka, aby przeglądać filmy związane z kakaszką. I jest to osoba młoda, która bardzo śmieje się z tego, co dzieje się na filmiku, a jest to dosyć creepy. Również chcą być jak jego idole na TikToku, którzy marnują jedzenie i robią syf w swoim pokoju i prosi mamę, aby ta dla niego kupiła właśnie jakiś mózg Kubusia, a mama, myśląc, że syn czy córka chce go spożyć, kupuje mu go. Potem taki dzieciak nagrywa to, jak niszczy ten mózg i śmieje się, a potem to może wysłać do swoich znajomych, którzy raczej nie zareagują na to pozytywnie, chyba że będą jak oni kakaszka kidami.
Czego ja dożyłem?
Geda Gedi Gedao Kid, czyli osoba, która kocha tak bardzo ten mem, że aż zbyt bardzo. Ogólnie jest to kid, który śpiewa cały czas tą piosenkę, która leci w tle tego mema i ogląda różne parodie związane z tym memem. Sam mem przyjął się do takiego stopnia, że ludzie zaczęli przerabiać tego nuggetsa na każdą możliwą postać, jaka wam przyjdzie do głowy, związaną głównie z jedzeniem.
Takiemu kidowi jednak to nie przeszkadza i kocha oglądać różne wersje tego mema, choć że słyszał już tą piosenkę z 200 razy w swoich uszach, ale dalej ją uwielbia. Taki kid musi być młodą osobą, ponieważ nikt normalny w wieku 20 lat nie byłby w stanie przyjąć tego mema na poważnie i tyle razy go oglądać.
To mowa o mnie!
Ptyśki, czyli osoba, która kocha oglądać Ptysia. Ogólnie taki widz obejrzy każdy materiał od Wojana czy Paliona, na którym znajduje się Ptyś, ponieważ sam Ptyś nie posiada swojego kanału na YouTubie, a tylko jacyś widzowie zakładają za niego kanały i próbują się pod niego podszywać. Sam Ptyś ma dosyć przyjemny głos do oglądania i fajnie, że na Wojanowicach pojawił się ktoś nowy, bo to daje taki powiew świeżości dla młodszych odbiorców. Osoba, która jest Ptyś Kidem, sama ubiera się jak jego idol, czyli zakłada jakieś żółte ciuchy połączone z czarnymi spodniami i próbuje się jak najbardziej do niego utożsamić. Według mnie sam Ptyś na Wojanowicach jest spoko i wydaje się być przyjacielską osobą w realu.
Ja czekam na jakiegoś dziadka na Wojanowicach.
Toxic Kidy. Są to osoby na przykładzie Maciusia lat 9. Taki Maciuś umie was zwyzywać w taki sposób, że będzie używał co drugiego słowa jakiegoś bluźnierstwa. W taki właśnie sposób on wam pokaże to, że nie jest zbytnio inteligentny. No bo używanie bluźnierstw jest okej, ale jeżeli chcecie zaznaczyć, że coś jest bardzo ważne, ale taki Maciuś tego nie ogarnia. Czajcie spotkać takiego ziomka, co używałby bluźnierstw to słowo?
Ej, dzieciaku, masz szlabę na kompa, bo wyrasta z ciebie zły człowiek! Ale mamo, jestem grzeczny. A to poczekaj, przyniosę ci nowego kompa za 10 tysięcy.
Kidy! Są to osoby, które są po prostu młodsze. Ludzie się często z nich śmieją, czego lekko nie rozumiem, bo sami przecież byli nimi, więc jest to bez sensu. Śmieszy mnie to trochę, jak to kiedyś wyglądało i jak to wygląda teraz.
Tato, tato, Lewandowski kopnął gola z prędkością 4 km na godzinę. Chciałbym być taki jak on.
Na pewno będziesz, ale ucz się, ucz się! A teraz wygląda to tak.
Tato, tato, Friz rozwalił auto za 50 tysięcy. Zrobimy to samo?
Jaki znowu śris?
No idol mój.
Weź wyjdź na dwór.
Ale mam kwarantannę.
A, no tak, XXI wiek. Fortnite Kid, czyli dziecko, które gra Fortnite'a. Zrobi ono wszystko, żeby tylko wygrać. Jego głównym celem jest osiągnięcie sukcesu, czyli zabicie i zwycięstwo w grze komputerowej. Oczywiście takie kidy grają po 10 godzin dziennie. Zabawne są jednak te toksyczne dzieciaki, które drą się na całą chatę, bo przegrały. Są też takie dzieci, które umieją nawet wygrać kasę, za co w luj ich szanuje. Wyobraźcie sobie, mieć 13 lat i wygrywacie 10 tysięcy dolarów. No rodzice zdziwko mają.
Schodź z tego kompa! Ale mamo, brakuje jednego punkta do 100 tysięcy dolarów. Mówiłam idź spać! Serio, prąd!
Ekipa Kid, czyli jest to dziecko, które jest zafascynowane w ekipę. Takie osoby są zdolne do zakupu wszystkiego, co się tylko da od ekipy. Przykładowo, jak wyszły lody, to wychodziły one codziennie, żeby tylko je znaleźć. Trochę tego nie rozumiem, bo trzeba je być fanem, ale psychofanem już trochę niezbyt. Wydaje mi się, że takich osób jest coraz mniej, bo jak dodałem film o rozpadzie ekipy, to w komentarzach każdy pisał:
Jej, koniec ekipy!
co mnie zadziwiło, bo wydawało mi się, że ekipa nie ma odbiorców, którzy są niezadowoleni z działalności ekipy.
Oddawaj lody ekipy!
A, Banan Kid, czyli jest to osoba, która jest dzieckiem rodziców, którzy są mega bogaci. Z memów można wywnioskować to, że takie osoby się śmieją z osób, które są biedne, ale nie musi to tak wyglądać, bo tak naprawdę wszystko jest zależne od człowieka. Według mnie takie osoby mają o wiele łatwiejsze życie, no bo kończycie 20 lat i nie musicie iść na studia, bo macie bardzo dobrze prosperującą firmę po waszych rodzicach, co jest oczywiście mega spoko. Przykładowo maska dzieci nie będą musiały pracować pewnie przez 10 pokoleń, bo ma tyle kasy.
To czemu biednym nie odda?
Coin Master Kid, czyli dziecko, które gra cały czas w Coin Master. Szczerze myślałem, że nie da się tryhardować w tą grę, ale jak usłyszałem, że ta gra ma z milion etapów i da się grać prawie nieskończoność czasu, to się mocno zdziwiłem. Myślę, że takie osoby na 100% sprawdzały to, czy da się mieć nieskończoność spinów i pewnie pobierały te wszystkie dodatkowe aplikacje, żeby móc kręcić i kręcić tym kołem fortuny. Na pewno takie kidy tryhardują totalnie, żeby mieć jak najwięcej znajomych, żeby najechać na wioskę przeciwnika i wygrać.
Co ty? Ja po prostu znajomych nie mam na Facebooku. A, i w życiu prywatnym.
Brawl Stars Kid, czyli kid, który gra tylko w Brawl Stars. Nie rozumiem szczerze, czemu takie osoby jeszcze istnieją, bo wydawało mi się, że Brawl Stars już dawno temu upadło. Sam w klasie mam takiego jednego typa i nie kumam tego, że woli on na przerwie siedzieć w tym telefonie, niż gadać z ludźmi. Ogólnie to grałem w Brawl Stars łącznie z jedną godzinę na przerwie, więc też nie ogarniam zbytnio tej gierki. Jedynie wiem, że są jakieś pucharki albo gwiazdki i odpowiadają one za wasze umiejętności. Oprócz tego posiadacie również postacie, które mają swoje zdolności.
Brawl Stars życiem!
Tylko Fortnite.
Wojan Kid, czyli jest to dziecko, które uwielbia Wojana. Ogólnie są to osoby, które śledzą bardzo dobrze Wojana, to co dzieje się na Wojanowicach. Znam po prostu całą historię Wojanowic, na przykład hakera albo on. Poza tym oczywiście taki człowieczek potrafi kupić rzeczy ze sklepu Wojana, a później chodzić w nich po ulicy. Głównie takie osoby są w młodszym wieku, na przykład 10 lat, ale całkowicie je rozumiem, bo sam jak byłem mały, to kochałem oglądać YouTube'a i bardzo śledziłem swoich ulubionych twórców oraz do tego chciałem posiadać ich rzeczy. Według mnie, dopóki takie osoby nie są toksyczne, a nie powinny być, bo Wojan celuje family friendly content, to są to nieszkodliwe osoby i powinno się je uszanować.
Ja wolę Paliona.
Palion Kid, czyli kolejny rodzaj kida. Jest to tym razem osoba oglądająca Paliona i lubiąca go. Tego typu osoby śledzą tym razem bardziej Palionowice, a nie Wojanowice. Choć Palion gra również na Wojanowicach, więc tam na pewno też widzowie coś mogą pooglądać. Ogólnie ciekawe jest to, że na Wojanowicach już od bardzo dawna nie ma nowych twórców albo znajomych i raczej wszyscy stamtąd trzymają się swoją ekipą. Jestem ciekaw, czy gdyby ktoś został dodany na Wojanowice, to robiłby również tak duże wyświetlenia, jak wszyscy stamtąd. Bo przykładowo na Palionowicach to tak nie działa, bo znajomi Paliona mają niektórzy po około 50 tysięcy wyświetleń, a Palion około 200.
Tylko Palion, olać Wojana.
Beczka Kid, czyli widz, który bardzo lubi beczkę. Są to według mnie osoby potrafiące odpalić parę jego filmów dziennie ze względu że są bardzo krótkie. Ogólnie Beczka jest w sumie jedynym youtuberem, którego znam, że lubi powrzucać codziennie filmy przez jakiś czas, a potem robi przerwę i znów zasypuje materiałami. Taki widz wyczekuje zawsze subskrypcją i z dzwoneczkiem na coś od Beczki, tak jak mój. Do tego na pewno w takich kidach znajdą się osoby, które potrafią wyzywać innych animatorów ze względu, że też zaczęli robić animacje. Oczywiście takim osobom nie wytłumaczycie tego, że Beczka bierze prawie każdą pastę z internetu i nie wymyślaj, bo będą oni dalej zdania, że każda pasta jest autorstwa Beczki.
Tylko beczka!
iPad Kid, czyli dziecko używające zbyt dużo tabletu. Ogólnie głównie się to dzieje wśród młodszych, na przykład 9 lat, i takie osoby używają nie telefonu, a właśnie iPada od swoich rodziców. Głównie się to dzieje za granicą, w Ameryce. Jak możemy to sprawdzić po tym, co piszą youtuberzy, bo mają oni wgląd do tego, skąd oraz z czego ich odbiorca ogląda. Ja sam nigdy nie miałem iPada, bo jakoś nie lubiłem zamysłu dużych telefonów, jednak są one mega spoko, na przykład pisaniu notatek, bo o wiele przyjemniejsze jest to od jakiegoś zeszytu. W sumie ciekawe jest to, że kiedyś dzieci dostawały mega późno dostęp do sprzętu elektronicznego, a teraz czterolatek już umie zasuwać na telefonie czy iPadzie.
Nieprawda, bo ja już w wieku 3 umiałem.
Fairout Kid, czyli osoba, która kocha oglądać Fairouta. Ogólnie, jak dobrze wiecie, Fairout wrócił już na swój kanał i zaczął znów nagrywać Robloxa. Jego filmy zaczęły iść bardzo dobrze i w sumie dosyć się zdziwiłem, bo przecież nie nagrywał na około półtora roku. W sumie fajnie, że Fairout zdecydował się wrócić i znowu zacząć nagrywać, jednak nie jestem jego grupą odbiorców, która będzie go oglądać, bo po prostu filmy nie są do końca kierowane do osób w moim wieku, tylko bardziej do osób młodszych. Za to takie kidy uwielbiają go oglądać i po tym, jak widać, to Fairout ma bardzo duże community, bo choć, że miał tak długą przerwę, to cały czas dostawał komentarze, kiedy wróci, albo jak wrócił, to ludzie go z chęcią dalej oglądają.
Ja pamiętam, jak go kiedyś oglądałem.
Vito Kid, czyli widz, który jest fanem Vita oraz czeka na jego powrót. Ogólnie taka osoba bardzo lubi oglądać filmy Vita i myślę, że przez to, jak długo Vito nie nagrywa, to wiele jego widzów wraca do jego starszych filmów, których nie oglądali i tęsknią za twórcą. Taka osoba oglądała dwa kanały Vita, czyli jeden z Minecraftem, a drugi, gdzie grał sobie w różne gry. Do tego mogliśmy kiedyś go jeszcze znaleźć na kanale Kitty Belly, ale teraz już tam nie występuje i ciekawe jest to, że ona dalej nagrywa, a Vito zniknął i nic nie wrzuca, za to jego dziewczyna tak. Myślę, że taki widz bardzo tęskni za jego powrotem i to nawet widać na ostatnim filmie Vita, bo on ma o wiele więcej wyświetleń od jego poprzednich.
Kiedy on wróci?
Toxic Kid, czyli toksyczne dziecko. Ogólnie na pewno znacie nie jedną osobę, która jest właśnie tym Toxic Kidem. Taka osoba charakteryzuje się tym, że nie jest do końca zbytnio inteligentna, bo większość jego argumentów w rozmowie to jakieś wyzwiska i bluźnierstwa. Większość takich osób to jakieś młodsze dzieci w wieku od 9 do 15 lat, a potem w większości przypadków niektórzy już wyrastają z bycia Toxic Kida. Taki ziomeczek zrobi wszystko, żeby wam zaszkodzić i zrobić wam pod górkę, a granie z nim w jakieś gry to najgorsza rzecz, jaką możecie tylko zrobić, bo wasze uszy mogą nie wytrzymać tego, jak on będzie krzyczał i denerwował się na swoich przeciwników.
Ale to ja jestem lepszy!